Cześć, więc sprawa ma się tak. Nic nie namalowałem. Yy, odwrotnie. Nic nie nagrałem, jak malowałem. Ale jest sporo rzeczy do pokazania i chcę wam pokazać, zanim się nie rozjadą, bo jest kilka fajnych rzeczy do zobaczenia. Od czego zaczniemy? Od... A już wiem od czego. Zaczniemy od tego. Zbiornik od dwuramówki. Sam wymyśliłem szparunek. Znaczy inspiracją był zbiornik od Moto Guzzi. Jest zupełnie inny, ale tak na pierwszy rzut oka może przypominać. Jakby takie W S-ki były. Taki eksperyment. Chciałem zobaczyć, a na swoim zbiorniku to mogę. Mogę robić. Dobra, przechodzimy dalej. Następna rzecz to jest jaskółka M Z. Fajny kolor ma. Chyba tak przypadkiem trochę wyszedł, a może nie. Osłonę odsunąć. Szparunki. Ładnie widać teraz. A, zbiornik. Dobra, to idziemy. Trzy fajne zbiorniki. Jest zbiornik od tej jaskółki. O, takie coś. Urala. Tylko mam sam zbiornik. A logo jest namalowane. A szparunek wygląda, jakby był cieńszy, ale to jest... O, słabo tam w cieniu. Akurat tak górą trochę leci, dlatego. Jest równy. Co tu dalej? A, następna jaskółka. No i tu jest fajna rzecz, bo linia się kończy, tak mi z farby mniej.
Nie jest tak łatwo zrobić takie coś. Wbrew pozorom, żeby równa była linia. To wygląda, jakby była trochę cięższa w kamerze, bo to światło na żywo, jak się patrzy, to jest równa. Jednak światło swoje robi. Kolejna ciekawa rzecz, tablica M siedemdziesiąt dwa. Napisy, cyfry, litera namalowane pędzlem. Czerwone elementy od W S M sto pięćdziesiąt. No nieskończone. O, i tu jest zbiornik. Coś takiego niedawno było, ale to nie jest ten. Jest kolejny. I tu jest ten szparunek, to wyszedł, tak można powiedzieć. Jak to Zagłoba powiedział, nie chwaląc się, jam to sprawił. Ta linia wyszła ładnie. Widać teraz w świetle. Da się tak jakoś lepiej pokazać. Jedno pociągnięcie naokoło i farba się tak ładnie, nie za grubo. Eee, no z jednej strony, bo z drugiej nie ma. I Jawa. Jawa, Jawa, to lakierowałem. W chromie dostałem cały. No, jest pasek. Pędzlem oczywiście. I była mowa o tatuażach, że powinienem tatuaże malować. Nie będę malował, ale mogę usunąć. Też wszystko pędzlem, żadnych szablonów, nic. Usuwanie tatuaży, płatność gotówką. Że jak ktoś ma jakiś tatuaż zbędny do usunięcia, to jest czym. Tą tabliczkę z bliska pokazać, bo tak było daleko trochę. No, jak? Jaskółek, jaskółek ostatnio coraz więcej. Znaczy niektórzy twierdzą, że jaskółka to jest ta M Z dwieście pięćdziesiąt. Tak zwana zerówka, a jedynka to po prostu jedynka. A jak zwał, tak zwał. To i tak nazwa potoczna. O, tak to wygląda.
Jest druga. Została ostatnia rzecz do pokazania. Wszystko namalowane pędzlem. Tą samą farbą co szparunki i te inne napisy. One shotem. Brwi, rzęsy, wszystko. Taka biała obwódka jest naokoło ust. Wygląda, jakby była naklejka. Bardziej pod światło, może będzie lepiej widać szczegóły. Nie ma malowania szparunków, ale parę rzeczy pokazałem. Te wszystkie takie grafiki to maluję, jak mi się oczy zmęczą, bo malowanie szparunków jest bardzo męczące. Oczy się męczą i już po prostu pstrzy się wszystko, nie można malować. Więc już wieczorami sobie maluję takie, takie grafiki. Co mi tam do głowy przyjdzie? Coś gdzieś podejrzę, coś wymyślę i się maluje. No więc pokazałem te motocykle, bo się rozjadą. A tak, tu jakiś kolor nie, nietypowy. Yy, Ural. Tu rzadko się trafia. Się rozjedzie, pojedzie. <clears throat> Nawet nie będziecie mogli zobaczyć, że coś takiego było. A na dzisiaj wszystko. To na razie. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.